Siemanko, dzisiaj kolejny szybki trening, tym razem plecy. 5 ćwiczeń, 10 minut roboty, 40 sekund pracy, 20 sekund przerwy. Jeżeli przerwy są dla Ciebie zbyt krótkie, możesz oczywiście je zmienić. Będziemy potrzebować tylko hantli. W przypadku tego treningu fajnie by było mieć jedne hantle cięższe, drugie lżejsze, albo zacznijcie sobie na przykład od 5-kilogramowych hantli, zobaczcie sobie, jak to pójdzie, bo przy końcowych ćwiczeniach może okazać się, że mogą być za ciężkie dla Was na przykład dziesiątki. Ja będę miał tutaj do dyspozycji dziesiątki i siódemki i zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście w ostatnim ćwiczeniu na kaptury można sobie wziąć dużo większe hantle, ale standardowo jak chcecie zrobić na przykład cały trening na jednym rodzaju hantli, to polecam użyć na pierwszy raz 5-kilowy. Zobaczcie sobie, jak to pójdzie i potem sobie będziecie mogli zwiększać obciążenie z treningu na trening. Oczywiście ten 10-minutowy trening możecie sobie łączyć z innymi treningami. Mamy już moduł na nogi, na klatkę piersiową, na ramiona i teraz będzie czas na plecy. Docelowo będzie 5 takich modułów, rozgrzewka i rozciąganie po treningu i będzie można łączyć to sobie w cały trening. Zaczynamy.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
10 minut i mamy kolejny trening zrobiony. Jak widzicie, można się zmęczyć w 10 minut, tylko pamiętajcie, żeby sobie dobrać dobre obciążenie. Bo te treningi są krótkie, ale wymagające. Na pewno dla początkujących będzie dużym wyzwaniem zrobić taki trening. Możecie sobie zacząć na przykład od butelek wody, one ważą po 1,5 kilo. Bo jeżeli sobie dobierzecie złe obciążenie, to nie będziecie w stanie zrobić całego tego treningu, a nie o to chodzi. Więc proponuję zacząć właśnie od hantli 3-5 kilowych, chyba że ktoś jest zaawansowany, to może ósemki, dziesiątki, no i więcej. Docelowo można sobie łączyć te treningi. Ja sobie zaraz zrobię jeszcze może do tego nogi, a jak już będziemy mieć cały ten plan treningowy, to zrobimy sobie live'a, na którym zrobię wszystkie te treningi. Będziemy to robić na takiej zasadzie, tak to mam w głowie ułożone, że będziemy sobie robić na przykład 10 minut na Plecy, robimy sobie 2 minuty przerwy i robimy sobie 10 minut na nogi i tak jakby będzie 2 minuty przerwy pomiędzy blokami. Jeżeli będziecie sobie szli tym systemem, to sobie będziecie robić na przykład 5-minutowa rozgrzewka, pierwszy blok, czyli nogi 10 minut, 2 minuty przerwy, plecy 10 minut, 2 minuty przerwy, klata 10 minut i macie w pół godziny zrobiony na przykład trening jednego dnia. Docelowo jak to będzie łączone w przyszłości, to jakieś propozycje też postaram się Wam dać na kanale. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pomysły odnośnie kolejnych filmów, to piszcie. Jeżeli jesteś na moim kanale pierwszy raz, zostaw suba, to bardzo motywuje do działania. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, cześć.